Przechodzimy do drugiej części lekcji. Teraz będziemy zapisywać równania wynikające z zadań z treścią. Zadanie pierwsze. Zapisz podane zdania w postaci równań. Przykład A. Jeśli liczbę A powiększymy o dwadzieścia, otrzymamy dwadzieścia pięć. No to proste równanie. Jeżeli liczbę A, czyli mamy jakąś liczbę A, powiększymy, no powiększymy, no to dodawanie, prawda? Powiększymy dodawanie. Dlaczego dodawanie? No bo jest powiększymy o. Jeżeli było powiększymy, nie wiem, dwadzieścia razy, no to wtedy było mnożenie. Ale że jest napisane powiększymy o dwadzieścia, czyli a plus dwadzieścia, to otrzymamy dwadzieścia pięć, czyli równa się dwadzieścia pięć. Czyli postępujemy dokładnie tak, jak jest w treści zadania. Musimy przeczytać to dwa razy, trzy, jeżeli jest taka konieczność, i na pewno takie równanie zapiszecie. Liczba dwadzieścia pięć jest dwa razy większa od liczby t, czyli liczba dwadzieścia pięć jest dwa razy większa od liczby t. Czyli zobaczcie, chcąc przyrównać liczbę t do dwudziestu pięciu, no to ja t muszę pomnożyć razy dwa i wtedy dostanę dwadzieścia pięć. Tak? Czyli t razy dwa równa się dwadzieścia pięć. Czyli można to uprościć sobie i zapisać, że to jest dwa t równa się dwadzieścia pięć. Bo pamiętajcie, że mnożenie jest przemienne, tak? To nie ma znaczenia, czy ta dwójka będzie pierwsza, czy druga. Kolejność tutaj nie ma znaczenia. Tylko że jest ważne to, bo jeżeli mamy literkę i potem jest znak mnożenia razy dwa, to, te, to ten znak mnożenia musi być. Jeżeli natomiast cyfra występuje pierwsza przed literą, to tego znaku mnożenia nie musimy pisać. Czyli po prostu dwa t równa się dwadzieścia pięć. Bo to działa w taki sam, to działa w dwie strony. Słuchajcie tutaj, liczba dwadzieścia pięć jest dwa razy większa od liczby t, czyli liczba t jest dwa razy mniejsza od dwudziestu pięciu. No to żeby je przyrównać, to musimy ją pomnożyć razy dwa Dlatego równanie jest dwa t równa się dwadzieścia pięć. Liczba pięć stanowi jedną trzecią liczby c, czyli jedna trzecia z liczby c to jest pięć. Pamiętacie? jedna trzecia z liczby c. Jeżeli pojawia się z, to zawsze jest tam mnożenie, czyli jedna trzecia razy c równa się pięć. Stanowi pięć, no to równie dobrze możemy powiedzieć równa się pięć, tak? Yy, tutaj jeszcze możemy pominąć ten znak mnożenia. jedna trzecia c równa się pięć. I yy, przykład D. Jeśli od liczby trzy razy większej od x odejmiemy liczbę x, to otrzymamy pięćdziesiąt. Otrzymamy pięćdziesiąt, czyli co? Na pewno będzie równa się pięćdziesiąt. Jeżeli od liczby trzy razy większej od x, trzy razy, liczba trzy razy większa od x, czyli trzy x, odejmiemy liczbę x, czyli minus x, równa się pięćdziesiąt. No i nasze równanie ma taką postać: trzy x minus x równa się pięćdziesiąt. I jeszcze raz sprawdźmy, jeżeli od liczby trzy razy większej od x odejmiemy liczbę x, to otrzymamy pięćdziesiąt, czyli wszystko się zgadza. Tutaj możemy jeszcze równanie uprościć. dwa x równa się pięćdziesiąt. Zadanie drugie. Podane informacje zapisz za pomocą równań. Spodnie kosztują y złotych, a koszula jest o sto dwadzieścia pięć złotych tańsza i kosztuje siedemdziesiąt siedem złotych. Czyli co? Spodnie kosztują y złotych, czyli y, no koszula jest tańsza. O ile tańsza? O dwadzieścia pięć złotych. O dwadzieścia pięć, o, przepraszam, o sto dwadzieścia pięć złotych. Czyli y minus sto dwadzieścia pięć równa się siedemdziesiąt siedem. Dlaczego? No bo zobaczcie, spodnie są najdroższe. Znaczy, mam tutaj dwie rzeczy, czyli są droższe od koszuli. Koszula kosztuje sto siedem, przepraszam, koszula kosztuje siedemdziesiąt siedem złotych i jest tańsza od, spo, o spod, od spodni o sto dwadzieścia pięć złotych. No to jeżeli y to jest cena spodni, czyli y minus sto dwadzieścia pięć równa się siedemdziesiąt siedem. No koszula kosztuje siedemdziesiąt siedem złotych.
Ułóż odpowiednie równanie. Jaka liczba ma tę własność, że po dodaniu do niej liczby siedemdziesiąt dwa otrzymamy minus dwadzieścia siedem? Czyli słuchaj, tutaj x to jest jakaś szukana liczba. Szukana liczba. Yy. Jak, jaka liczba ma tę własność, że po dodaniu do niej liczby siedemdziesiąt dwa otrzymamy minus dwadzieścia siedem? No to co? X dodać siedemdziesiąt dwa równa się minus dwadzieścia siedem. Nie będziemy jej szukać, tej liczby. Tu chodziło ułożyć odpo-, znaczy o, tu chodziło o to, żeby ułożyć odpowiednie równanie. No i my to równanie ułożyliśmy. X plus siedemdziesiąt dwa równa się minus dwadzieścia siedem. Jeżeli pewną liczbę zmniejszymy o pięć przecinek cztery dziesiąte, otrzymamy minus cztery i pół. O jakiej liczbie mowa? Czyli znowu sobie przez x oznaczmy szukana liczba. Jeżeli pewną liczbę, no to nasza liczba to jest x, zmniejszymy o pięć przecinek cztery, czyli zmniejszymy o, to minus pięć przecinek cztery, otrzymamy minus cztery i pół. Czyli nasze równanie ma taką postać: x minus pięć i cztery dziesiąte równa się minus cztery i pięć dziesiątych. Zadanie czwarte. Oznacz niewiadomą dowolną literą i ułóż równanie odpowiadające treści zadania. Zmieszano siedemnaście worków trawy pierwszego gatunku i trzydzieści worków trawy drugiego gatunku. Otrzymano jedną tonę mieszanki. Worek trawy pierwszej kosztuje dwa, waży dwadzieścia kilogramów. Ile waży worek trawy drugiego gatunku? Jeszcze raz czytamy. Zmieszano siedemnaście worków trawy pierwszego gatunku i trzydzieści worków trawy drugiego gatunku. Otrzymano jedną tonę mieszanki. Worek trawy pierwszego gatunku waży, od, waży dwadzieścia kilogramów. Ile waży worek trawy drugiego gatunku?
Worek trawy pierwszego gatunku waży dwadzieścia kilogramów. No to tutaj mamy taką sytuację, że mieszano mm, trawę pierwszego gatunku i trawę drugiego gatunku. No to co? Było siedemnaście worków pierwszego gatunku, czyli siedemnaście razy, no ile ważył worek pierwszego, trawy pierwszego gatunku? Worek trawy pierwszego gatunku waży dwadzieścia kilogramów. Czyli siedemnaście razy dwadzieścia. Ja pominę miana, czyli te kilogramy, bo wszędzie mamy kilogramy, także, a tutaj tonę, no to zamienię sobie na kilogramy, czyli napiszę, że to jest tysiąc, tak, bo tona to jest tysiąc kilogramów. Yy, I w ten sposób będę się mógł pozbyć te, tych literek kilogram. Yy, <clears throat> I trzydzieści worków trawy drugiego gatunku, czyli plus trzydzieści worków trawy drugiego gatunku. Nie wiemy, ile waży trawa drugiego, worek trawy drugiego gatunku, czyli po prostu plus, znaczy razy x albo y albo z albo jakaś dowolna litera równa się, no ile kilogramów otrzymano? Jedną tonę, czyli tysiąc kilogramów. No ile tego zamieniam sobie na kilogramy, ponieważ jak tu są kilogramy, tu są kilogramy, to tu też muszą być kilogramy. A tona to jest tysiąc kilogramów. No i to jest to równanie. X oczywiście to jest, musimy napisać, co to jest x, tak? Czyli waga worka trawy pierwszego gatunku. To jest to równanie. Oczywiście można by to było przemnożyć, tak? Czyli siedemnaście razy dwadzieścia to jest dwa razy siedemnaście, trzydzieści cztery, ale tutaj razy dwadzieścia mnożyliśmy, czyli dopisujemy zero, plus trzydzieści x równa się tysiąc. Można by oczywiście obliczyć, yy, ile waży ten worek na podstawie tego równania, ale nie będziemy tego robić, bo tutaj chodziło tylko o napisanie odpowiedniego równania. I ostatni przykład. <clears throat> Bilety uczniowskie do zoo kosztują siedem złotych, a bilety dla dorosłych osiemnaście złotych. Za wejście do zoo grupy kilkorga dzieci z dwoma opiekunami zapłacono osiemdziesiąt pięć złotych. Ile dzieci było w tej grupie?
Czytamy jeszcze raz. Bilety uczniowskie do zoo kosztują siedem złotych, a bilety dla dorosłych osiemnaście złotych. Za wejście do zoo grupy kilkorga dzieci z dwoma opiekunami zapłacono osiemdziesiąt pięć złotych. Ile dzieci było w tej grupie? Czyli zapłacono osiemdziesiąt pięć złotych, czyli przyrównamy to do osiemdziesięciu pięciu, bo tutaj będziemy zapisywać równanie na sumę pieniędzy, tak? No to są bilety dla dorosłych i bilety dla dzieci. Jest kilkorga dzieci z dwoma opiekunami, czyli ile było tych biletów dla dorosłych? No tych biletów dla dorosłych były dwa po osiemnaście złotych, czyli dwa razy osiemnaście plus, no nie wiemy ile było dzieci, prawda? Czyli no i x, z, może tutaj weźmy teraz dla odmiany z, żeby nie było cały czas x, z tych biletów, tak, razy dla dzieci bilety kosztują siedem złotych, czyli razy siedem. Oczywiście musimy zapisać, co oznacza z. Z to jest yy, ilość, liczba dzieci, uczniów, tak? dwa razy osiemnaście to jest trzydzieści sześć plus z razy siedem to jest siedem z równa się osiemdziesiąt pięć. I tak, słuchajcie, na podstawie zadań z treścią można zapisywać równania. Tak jak zawsze w przypadku zadań z treścią trzeba się dobrze wczytać w treść zadania. Nie wystarczy zadania przeczytać jeden raz. Na pewno musicie przeczytać dwa razy. A jeżeli po przeczytaniu dwa razy nie, nie, nie potraficie dalej napisać równania, to czytamy jeszcze raz, tak? Jak nie wiemy, to jeszcze raz. Możemy sobie te kluczowe informacje podkreślać w zadaniu. Jeżeli się dobrze wczytacie w treść zadania, naprawdę to nie będzie żaden problem, żeby takie równanie napisać. Yy, A jeżeli to nie będą zadania związane z równaniami, no to oczywiście takie zadania rozwiązać, bo jest duży problem z tymi zadaniami z treścią. Wynika to z tego, że po prostu większość osób ich po prostu nie czyta. Nie czyta ich do końca i nie czyta ich uważnie. Bo tak jak mówię, trzeba czytać ze zrozumieniem. Jeżeli przeczytacie ze zrozumieniem, na pewno to nie będzie żaden problem, bo jak widzicie, te zadania nie są trudne. Tylko po prostu trzeba uważnie, uważnie przeczytać. To wszystko, jeżeli chodzi o dzisiejszą lekcję. Widzimy się, widzimy się nas-, na następnej lekcji. Trzymajcie się. Cześć.